Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z haulem z AliExpress. Haul będzie bardzo malutki, dlatego że ja zbyt dużo rzeczy nie zamawiałam niestety. Tak naprawdę to było zamówienie, które gdzieś tam potrzebowałam case do telefonu i tak będzie jeden case do telefonu, który Wam pokażę. Natomiast kolczyki zamówił mi Arek, ponieważ zamawiał od siebie z konta, więc zamówił mi od razu kolczyki, które mu kiedyś tam pokazywałam, że są fajne i on sobie gdzieś tam je pozamawiał. Pokażę Wam również dwa charmy do bransoletki Pandory, które zostały zamówione dla sprawdzenia, zobaczenia, jaka to będzie jakość. I powiem Wam od razu o charmach do Pandory, które kupiłam już jakiś czas temu. Pokazywałam Wam w jednym z poprzednich hauli, jak one się sprawdzają po takim czasie i czy warto jest je kupić. Także Wam to wszystko pokażę zaraz, wszystko zobaczycie. Oczywiście, jeżeli nie widzieliście moich poprzednich hauli z AliExpress, to bardzo serdecznie zapraszam. Wyjedzie Wam prawdopodobnie tutaj karta. Jest cała playlista z haulami z AliExpress. Kilka tych hauli jest, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was bardzo serdecznie do zajrzenia również do tamtych filmików, ponieważ ja cały czas z tych rzeczy korzystam. Z większości jestem bardzo zadowolona, także myślę, że warto zerknąć. Ponadto większość rzeczy, które ja pokazuję w haulach, na ogół są to rzeczy, które chwilę chociaż poużywałam. Są to 2, 3 tygodnie, miesiąc czasu. Tak samo jest z tymi rzeczami, które pokażę Wam w dzisiejszym haulu. Natomiast pokażę Wam rzeczy te z innej perspektywy, czyli będziecie patrzeć bezpośrednio, dlatego, ponieważ tak najlepiej pokazać tak małe rzeczy, jakimi są kolczyki chociażby. Jeden z tych kolczyków mam właśnie na uszach i uwielbiam je, musicie je zobaczyć z bliska. Kochani, oczywiście do wszystkiego linki znajdziecie w opisie filmiku, a ja teraz już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Kochani, pierwsza rzecz, którą mam Wam do pokazania, i jest to ten case do telefonu, o którym Wam wspominałam. Jest to case, ja mam tutaj akurat do iPhone'a. Jest to po prostu silikonowy case, który tutaj ma wzmocnione te plecki i są one wzmocnione właśnie takim jakimś materiałem z brokatem. Tego brokatu w zależności od tego, jak Wam się trafi, będzie więcej, będzie mniej. Ja muszę powiedzieć szczerze, że trafiłam na taki case, który ma najmniej tego brokatu, bo bardzo często on tutaj jest jeszcze bardziej i gęściej, że tak powiem, pokładany. Case jest bardzo fajny, dlatego że on ma, widzicie, tutaj taką rączkę do trzymania. To sztywno chodzi, bo ja jeszcze go nie używałam. I wiecie, jak trzymacie telefon, to po prostu jest Wam wygodniej złapać ten telefon. No i oczywiście tutaj jest to kółeczko do zapinania, które jest mega, dlatego że ja w torebce bardzo często telefon lubię mieć przypięty do jakiejś smyczki, do czegoś. I właśnie to kółeczko jest idealne i genialne pod tym względem, że będę mogła tak to używać. Niestety nie mogę Wam pokazać, jak wygląda na telefonie. Zrobię Wam przebitkę, gdzieś tutaj Wam się pojawi przebitka, dlatego że ja nagrywam w tym momencie telefonem. Case wygląda na solidny, były bardzo dobre opinie. No wygląda sympatycznie, wiadomo, że te wszystkie case'y silikonowe z czasem żółkną. Właśnie jestem ciekawa, czy Te plecki, ze względu na to, że tu jest coś innego położone, czy też będą tak żółknąć jak normalny silikon, czy jednak będzie to troszeczkę mocniejsze. Bardzo fajny, był niedrogi. Te case'y na eBayach, Allegro i tak dalej, i tak dalej są znacznie, znacznie droższe, także polecam te case'y zamawiać właśnie na AliExpress. Kochani, na pewno pamiętacie, jak pokazywałam Wam te kolczyki. Są to kolczyki, które ja zamawiałam na AliExpress. Bardzo podobało mi się to, jak wyglądają właśnie te wszystkie cyrkonie, te szkiełka, że te kolczyki wyglądają na taką prawdziwą biżuterię, nie sztuczną chińską. W związku z powyższym, że zaczęłam właśnie szukać i to pokażę Wam właśnie te kolczyki, które miałam przed chwilą na uszach. Kolczyki, które miałam na uszach, co Wam mówiłam, są prześliczne. To jest kółeczko, które tutaj również jest wysadzane cyrkoniami. I tutaj jest jedna taka duża cyrkonia na dole. Naprawdę te kryształki, cyrkonie, co by to nie były, słuchajcie, one wyglądają tak pięknie i tak naturalnie i nic się z nimi nie dzieje, one się nie rysują, że ja jestem w szoku. Biżuteria jest niedroga, ponieważ ona kosztuje około, nie wiem, powiedzmy 6 zł, może 7 zł maksymalnie, a wygląda tak prześlicznie, jakby rzeczywiście to był oryginalny jakaś biżuteria. Niestety ja tutaj nagrałam w świetle dziennym, takim troszeczkę przyciemnionym, więc wiadomo, że nie widać dokładnie tego błysku. Nosiłam te kolczyki, słuchajcie, wielokrotnie i nawet się w nich kąpałam i nic się z nimi nie dzieje. Nie odbarwiają się w żaden sposób. W żaden sposób nic tutaj się nie żółknie, nie schodzi. One bodajże też były w złotym kolorze albo w różowym złocie. I tutaj, kochani, postaram się Wam je pokazać w lekko sztucznym świetle, żebyście zobaczyli. Mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej widać. Zobaczcie, jak one są fajnie szlifowane, że rzeczywiście się pięknie mienią. Ciężko, widzicie, ciężko jest mi pokazać, bo jednak jak jest takie zamazane lekko, to wtedy widać, jak one ładnie się błyszczą. To chyba był inny sprzedawca niż tych, które Wam wtedy pokazywałam, tych kwadratowych. Jednakże wydaje mi się, że to jest ta sama fabryka albo to jest ten sam sprzedawca, tylko ma różne konta na AliExpress, ponieważ to jest dokładnie ta sama jakość. I tu, kochani, mam kolejny od tego sprzedawcy i to są takie przesłodkie łapki jakiegoś kotka czy pieska. No nie mogłam przejść obok nich obojętnie. One są akurat w kolorze złota, ale to takie troszkę bardziej jakby różowe złoto. Też bardzo ładnie się mienią. Mam nadzieję, że chociaż troszkę będziecie mogli zobaczyć. Bardzo ładnie się mienią, bardzo ładnie błyskają na uchu. Co prawda są to malutkie kolczyki, więc wiadomo, że one nie będą jakieś wielgachne, nie będą strasznie rzucać się nie wiadomo jak w oczy, ale rzuca się w oczy to, że one pięknie skrzą się na słońcu, właśnie w sztucznym świetle. Również się, słuchajcie, w nich myłam. Ja bardzo często zapominam zdjąć kolczyki do kąpieli, więc w sztucznej biżuterii się również kąpię.
I muszę Wam powiedzieć, że te kolczyki nic się nie stało. I tak prezentują się wszystkie trzy pary kolczyków, które właśnie wyglądają jak prawdziwa biżuteria. Zobaczcie, jak przepięknie skrzą te cyrkonie, kryształki, zwał jak zwał. Na pewno będę zamawiać inne wzory i modele, właśnie tylko żeby trafić na te fabryki, czy na tą fabrykę, która właśnie produkuje to z tego, także będę na pewno przechodzić i będę Wam pokazywać jakieś kolejne cudowności, jak już do mnie dojdą. Ok, kochani, w jednym z poprzednich filmików też pokazywałam Wam czarmy i to jest jeden z tych czarmów, to jest literka K i zobaczcie, że nic się z nią nie stało, nie powycierała się, wygląda cały czas tak samo, może delikatnie się porysowała, ale nie za wiele. Nie wypadły żadne cyrkonie, także wszystko z nią jest cały czas w porządku, wygląda tak, jak wyglądała, więc Wam bardzo polecam. Ja miałam literkę K, mam tutaj literkę A i mam tutaj jeszcze kota, takiego, tego chińskiego kota na szczęście. I to jest ten kocurek na szczęście, też z nim nic nie jest i wszystko się trzyma, jak się miało trzymać. Tak? Ok, i czarmy, które przyszły tym razem, to są po prostu dwa czarmy, które mój facet wziął na spróbowanie, żeby zobaczyć, jak to będzie. I tutaj chodzi o tą główkę. Jak widzicie, ona nie jest wykonana jakoś super perfekcyjnie. To wygląda troszkę jak różowe złoto, dlatego że tutaj przyszła również drugi charm, który był w zestawie z tym, czyli w jednej cenie były dwa charmy i to jest ten. I to jest głowa lwa, czyli tatusia. Zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości jednego i drugiego charmu. Ten jest po prostu, ten lew jest po prostu mikroskopijny, no dosłownie jest mikroskopijny. Ten jest większy. Ona rzeczywiście, słuchajcie, przypomina tą z Pandory. Tym, że no jest gorzej wykonana. Te cyrkonie, które tutaj są, nie błyszczą się jakoś specjalnie. Chociaż wielokrotnie cyrkonie z Pandory też nie błyszczą się nie wiadomo jak. Ale one są, widzicie, takie wystające. Natomiast w Pandorze one były bardziej zatopione. Natomiast podobne, no nie mogę się jakoś strasznie czepiać. No nie jest to jakoś nie wiadomo jaka. Tylko że warto pamiętać, że te czarmy są niesamowicie tanie. Dlatego, że za zestaw dwóch czarmów od tego sprzedawcy to był koszt funt 20, jakiś grosz, około 5 zł powiedzmy, to kosztowało chyba nawet niecałe. Więc za dwa czarmy 5 zł, no to wiadomo było, że nie ma czego się spodziewać, więc i tak jak na 5 zł, to ten czarm nie wygląda najgorzej. I zaraz Wam porównam wielkość tego czarmu z czarmem oryginalnym z Pandory. I przyniosłam, słuchajcie, dwa. Tutaj mam na przykład jelonka, mojego ukochanego z Pandory, którego ja noszę tylko i wyłącznie zimą. I to jest ten jelonek, którego uwielbiam. No i możecie porównać kolor. To jest różowe złoto i to jest niby różowe złoto. Mam nadzieję, że to będzie widać. Więc ten jest jakby troszeczkę jaśniejszy. Oczywiście też bardziej się błyszczy. Aczkolwiek no muszę powiedzieć, że nie ma tragedii, jeżeli chodzi o ten kolor. Aż jestem w szoku, bo ja tak dokładnie nie porównywałam. Ten mam wrażenie, żeby był troszkę bardziej w żółte, chociaż tak w świetle dziennym Wiecie co, one są bardzo podobne w świetle dziennym. To też jest oryginalny słonik z Pandory. I ten słonik znowu jest też mniejszy troszeczkę, widzicie? Zaraz Wam pokażę tą główkę lwa. No a główka lwa przy tym wszystkim jest taka, no taka. No taka. Także nie jest najgorzej, jak za tą cenę nie jest najgorzej, natomiast szału nie ma, jeżeli chodzi o te dwa czarmy. Tam było mnóstwo przeróżnych, przeróżnych zestawów z różnymi tymi wzorami. No ale nie sądzę, żeby one przetrwały nie wiadomo jak długo. Natomiast polecam Wam właśnie zamawianie tego rodzaju czarmów, ponieważ one się bardzo ładnie trzymają. Także linki do wszystkich czarmów, no oprócz oryginałów, do tych czarmów zostawię Wam w opisie. Te czarmy, tak jak mówię, ja chyba noszę już z pół roku i naprawdę nic się z nimi nie dzieje, także polecam. To już wybór należy do Was, jeżeli coś Was interesuje, natomiast jeżeli chcecie, to właśnie polecam z tej firmy i z drugiej, której też Wam dam linki, dlatego że tam są naprawdę piękne czarmy, mają wiele swoich wzorów, które są naprawdę bardzo ładne i bardzo ciekawe. Są te rzeczy, które są bardzo mocno podobne do Pandory, nie będziemy tego ukrywać, no na tym zarabiają. Więc tam też można różne takie rzeczy kupić i muszę Wam powiedzieć, że po zdjęciach i po tym, co ludzie wstawiali, rzeczywiście te rzeczy bardzo ładnie wyglądają. Kochani, to było już wszystko. Tak jak wspominałam Wam na początku, nie było tego zbyt wiele. To były rzeczy, które były zamówione no już jakiś czas temu. W tych kolczykach mogliście mnie zobaczyć w innych filmikach, także ja te rzeczy używam nawet ponad miesiąc, grubo ponad miesiąc. Ale musicie się spodziewać tego, że mogą być małe, drobne opóźnienia, to spowodowane tym, co się dzieje na świecie. Ale paczki normalnie przychodzą, normalnie przychodzą rzeczy, także tutaj nie musicie się obawiać. Jeżeli chodzi o to, czy coś Wam w gratisie nie przyjdzie, w sensie coś, czego byśmy nie chcieli, nie musicie się tego obawiać, ponieważ przesyłka idzie tak długo, że najzwyczajniej w świecie zdąży to już tam dawno paść. Ponadto warto po prostu, wiecie, jak otwieracie kopertę, wyciągacie to wszystko, to po prostu to wyrzucić od razu, dokładnie umyć ręce. Jeżeli kupujecie chociażby biżuterię, możecie ją również umyć w rękach z mydełkiem w ciepłej wodzie i nie macie czym się przejmować. Tak uprzedzam, bo wiem, że niektóre osoby się boją, że się denerwują, że może być coś nie tak. Ale tak samo jest z każdym listem, który do Was przychodzi, czy z jakiegoś rzędu, czy skądś, może być, też może do Was przyjść coś dodatkowego, czego byśmy nie chcieli. Okej, kochani, ja nie będę zawracać Wam dłużej głowy. Dajcie znać, czy coś Wam może wpadło w oko, i dajcie znać, czy coś zamawialiście teraz w tym takim newralgicznym okresie czasu i jak to do Was doszło, czy jesteście zadowoleni. Oczywiście będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę albo łapkę w dół, to już zależy od Was. Oczywiście będzie mi miło także, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej i klikniecie ten czerwony przycisk, czyli subskrybuj. Systematycznie o tym przypominam. Wiem, że niektórych to drażni, bardzo przepraszam, ale część z Was jest, pojawia się, znika i wiele osób ogląda filmiki i nie są moimi subskrybentami, także zapraszam serdecznie do subskrypcji. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, ale już dosyć prywaty.
Teraz życzę Wam miłego, fajnego, sympatycznego dnia. Mua! Przesyłam Wam moc buziaków. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmiku.